I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku zapowiedź tego, co się będzie w sierpniu na kanale działo. Pierwsza informacja. Za mną taki słupek modeli, które zostaną zinboxowane na kanale. To są modele pod projekt Scorpion G. Jak to oglądacie, to tutaj już jest, on jest już dostępny, ten film. Także zapraszam też do oglądania. Mamy pierwsze malowania PS 289. Masa emocji ludzi, którzy mają, maluje im się fajnie i w ogóle. Ale ja postanowiłem trochę tak iść w poprzek wszystkiego i przetestować to przy pomocy farb modelarskich, które służą do malowania pędzlem generalnie, ale tak naprawdę żadna to nowość, żadna informacja. 2 lata temu robiłem też test tych farb w aerografie i one się sprawują całkiem dobrze. Tu jest trudna farba, tu jest trudna farba i o to chodziło, żeby aerograf sprawdzić w trudnej sytuacji, bo jeden w ogóle nie będzie malował, drugi będzie malował średnio, trzeci poradzi sobie jeszcze lepiej. Także tutaj macie PS 289, to jest dużo emocji wywołał ten test, nie wiedzieć czemu, a najbardziej tutaj wśród osób, które malują tymi aerografami, że jak to tak, to tutaj takie rzeczy na kanale. A tutaj macie Infinity. To jest takie porównanie. Jak wiecie, były zapowiedzi, że będą te dwa aerografy na kanale i one się pojawiły. PS 289 również będzie testowany z innymi firmami, ale to na spokojnie. Hity modelarskie pojawiły się na kanale, zachęcam. Znaczy generalnie taki sezon ogórkowy, można powiedzieć, w modelarstwie, bo dużo osób wyjeżdża, ale są też osoby, które siedzą i składają. A co kupują te osoby? Tutaj macie w hitach lipcowych do obejrzenia. Co jeszcze? W karcie społeczności macie informację, że Raptor wylądował. Znaczy generalnie kilka Raptorów wylądowało, ale to jest inny Raptor. <laughs> To jest inny Raptor i on też będzie na kanale, też będzie inbox tego aerografu, też będą jakieś tutaj pierwsze malowania. Jest też ankieta, bo taką wydał trzy takie bestie. Jest japońska i są dwie niemieckie do wyboru. Czekam za waszymi głosami. I to prawdopodobnie, nie wiem, kiedy one się pojawią, prawdopodobnie to będzie we wrześniu, czyli no, za jakieś 3 tygodnie powinny być już w sklepach, więc one będą.
Co dalej? Co dalej jeszcze mamy ciekawego? Dalej z ciekawych rzeczy jeszcze będzie jeden samolot w 4.8, też będzie inbox. I zachęcam do wzięcia udziału tutaj w konkursie modelarskim, który odbywa się tutaj na forum modelarskim. Link, jak znajdziecie sobie tutaj filmik, to tutaj też macie, też będziecie mieli bezpośredni link do tego wydarzenia. Fajne nagrody, start już był, ale można dołączać w obojętnie jakim momencie. 31 sierpnia to jest koniec, są przewidziane 3 nagrody i chodzi generalnie o dobrą zabawę przy składaniu. A chyba powiedziałem wszystko. Tak jak powiedziałem, w sierpniu, wrześniu, mam nadzieję, że to będzie temat taki przewodni. Armata PAK 44, tutaj widzicie w grze, ona jest pokazana na podwoziu Panzer czwórki, ale tutaj za mną nie tylko na takim podwoziu ona <laughs> mogła występować. Czy teoretycznie, bo to ci, którzy wiedzą, o co chodzi, którzy spotkali się już z tym tematem, wiedzą, że Niemcy bardzo tutaj byli płodni pod względem projektów. A na Was tutaj też czekam na głosy związane właśnie z filmem, który jest na kanale. To jest tutaj projekt G. Pytanie jest generalnie proste dosyć. Czy ma być to projekt stylizowany grom, czyli mam postarać się wykonać model tak prosto jak z gry, żeby tak wyglądał mniej więcej. Bo jeszcze tutaj to jest takie fajne malowanie pustynne, ale Skorpion G jeszcze występuje w malowaniu takim szarym, po prostu bez skorpionów i tak dalej, w takim szarym malowaniu. Czyli czy mam go wziąć prosto z gry, czy też bardziej historycznie albo bardziej histerycznie popróbować zamontować działo na podwoziu po prostu Pantery. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję. Oczekujcie nowych, ciekawych materiałów odnośnie aerografów. Zawsze można się coś ciekawego dowiedzieć. I do zobaczenia w następnym odcinku.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too.